All hands on deck! We're sailing to Pirate Swap! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment! We need skins only! Trade your C S two loot and create your perfect loadout on Pirate Swap, the best C S two skin exchange! Use the promo code on screen to get some free treasure!
Siema, siema, witam na odcineczku z C S G O Skinsa na moim kanale. Na wstępie chciałbym przypomnieć o tym, że się wygrałem łącznie prawie trzy tysiące trzysta złotych wpłacając z moim kodem osiemnaście złotych, a czym więcej wpłacacie, to macie większą szansę na wygraną, a do wygrania macie naprawdę piękne skinki, bo macie tutaj trzy koski, chociażby Szkieleton Knife Boreal Forest za prawie tysiąc dwieście złotych, oprócz tego macie Survival Knife'a Ultrafield za prawie siedemset złotych, no i Huntsmana Knife Freehand za ponad sześćset złotych, a poza trzema ślicznymi koskami macie też rękawiczki, no i trzy piękne skinki, które widzicie tutaj na ekranie, także zachęcam serdecznie, bo czym więcej wpłacacie, to macie większą szansę na wygraną, a żeby płacić, trzeba kliknąć sobie tutaj plusik, pisać kodzik Grabidal osiemnaście, daje wam dziesięć procent więcej do wpłaty oraz dwa dziesięć na sam start, z wiele metod płatności, czy to Blik, czy Paysafecard, czy skinki, a jak wypłacacie skinki, przychodzą do was bardzo szybko, dosłownie w minutkę. Nie zapomnijcie sobie tutaj kliknąć aktywuj, bo inaczej mój kod się po prostu nie zaliczy, dostaniecie dziesięć procent więcej do wpłaty, a nie będziecie mieli szans na wygranie po prostu trzy tysiące trzysta złotych, więc zachęcam serdecznie, żeby o tym pamiętać, a nawet jeśli nic nie wpłacacie, to po prostu sobie użyjcie, bo mnie to wspiera z góry, dziękuję i dzięki temu mogę wam rozdawać skinki, więc myślę, że jest to uczciwy deal, a jeśli wpłacacie, no to na przykład za pięćdziesiąt złotych macie tyle punktów eventowych, które zaraz wam pokażę, gdzie możecie wykorzystać, ale zanim to jeszcze chciałem wam przypomnieć o codziennej skrzyneczce, bo co dwadzieścia cztery godziny możecie sobie otworzyć za darmo taką skrzyneczkę, więc wejdź i sobie otwórz, masz za darmo skinka, czemu miałbyś sobie nie otworzyć? No naprawdę, jak ktoś pisze żeby do mnie, żebym dał skinka, to wejdź i sobie otwórz, bo tutaj masz za darmo codziennie. Nawet jak wam wleci gówno, to sobie zbieracie na lepsze skrzyneczki, więc naprawdę spoko sprawa. No i na samym dole jeszcze macie darmowe skrzyneczki do robić na social media, więc też tutaj polecam serdecznie, bo sobie za darmo można odebrać skinki, no i to jest, to jest bardzo fajna sprawa. Król Wzgórza codziennie macie super nagrody i to takie naprawdę super, bo tutaj za pierwsze miejsce jest dzisiaj Nomad Sapphire. Nomad Sapphire to jest prześliczna koska, nowa koska przede wszystkim. No i Factory New to też nowa w sumie, ale wiecie, o co chodzi, wiecie, o co chodzi, niedawno je dodali. Tutaj jakiś szkieletonik Case Hardened, więc naprawdę fajnie. Tutaj sobie możecie ustrzelić mm, skinki po prostu. czterdzieści złotych dostajemy, sześćdziesiąt złotych dostajemy, sześćdziesiąt złotych dostajemy, czterdzieści złotych dostajemy. No dzisiaj tutaj nie posypało, ale idziemy sobie na handlarza z bronią, e, o ile mój internet pozwoli, bo no chyba nie jest za kolorowo, ale czekajcie, już powinno być teraz git, pyk. E, mam nadzieję, że wszystko zadziała. Pół miliona punkcików, pyk. sześćset złotych, ok. czterysta złotych, jeszcze raz pięćset złotych. No i mamy na bitewkę, którą chcę zrobić, bo dzisiaj jest nowa skrzyneczka, czyli Sunken Case. E, no i ona kosztuje dwa tysiące na trybie Jester, gdzie na wszystko jest równy procent szans. No i idziemy sobie zrobić na bitewkę oczywiście, e, i sobie ją przetestujemy. Chciałem idealnie mieć, żeby mieć na tą bitewkę, także lecimy sobie z nią, pyk.
dwadzieścia skrzyneczek i zobaczymy, co ona daje. Zrobimy sobie oczywiście jeden v jeden, bo jednak bitwa za czterdzieści koła, no to fajnie by było wygrać, tylko muszę sobie odświeżyć, bo klasycznie no mój internet, jak mówię, nie domaga. Losowy bocik, pyk, Michael i lecimy jeden v jeden. Zobaczymy, czy nowa skrzynka jest fajna, warta swojej ceny. Zaczynamy od skauta, no patrząc, że skrzynka dwa koła kosztuje, no to ni-, nic wybitnego, no ale tu jest nawet meduza za piętnaście do trafienia, więc no zobaczymy, zobaczymy. Digielek super, mam takiego nawet w ekwipunku. P dwieście pięćdziesiąt też coś kosztuje, no ale jak na skrzynkę za dwa koła, no to nic tu nie ma, tak szczerze. Tak szczerze, no wydaje mi się, że ta skrzynka byłaby spoko na zwykłym trybie, no ale my testujemy oczywiście na trybie Jester. dwa tysiące osiemset złotych A U G, okej. E, tutaj no nic ciekawego. cztery złote. A jakąś meduskę, jakąś meduskę potrzebujemy, no. Bo póki co ta skrzynka zawodzi, to nawet nie ma potencjału się zwrócić, no. Dawaj meduskę. Akwamaryna. No jest lipa, jest lipa. dwanaście skrzynek do końca. I póki co daje totalny syf. Szczerze. Szczerze daje totalny syf. No musi dać jakąś meduskę. To coś kosztuje na pewno. dwa tysiące osiemset, okej. No ale meduza, dziesięć skrzynek. Połowa bitwy za nami. Póki co jest totalna lipa. Poseidon na prawo i robi się problem. dziesięć koła dla niego. No ale żadnej meduski nie było. Jest, jest jeszcze z drogich rzeczy tutaj ten, ten Ursus. On chyba kosztuje z dziesięć koła, tak mi się wydaje. Oj. Dawaj mi jakąś meduskę. Jeszcze ja żadnego takiego big dropu nie dostałem. No i dwa te przelatują i dostaję jakieś P dziewięćdziesiąt za dziesięć złotych. No póki co nie lubimy się z tą skrzynką, ale jest jeszcze szansa, że się polubimy, bo jeszcze pięć skrzynek zostało. Jakby meduskę walnęła, nie obraziłbym się. Poseidon, okej, wracamy do gry. dziesięć koła prawie. No ale jeszcze jakąś meduskę daj. Dikielek, no to nie jest dużo. Jeszcze field tested to w ogóle tragedia. Trzy skrzynki. No tu jest close, no jak ktoś coś dropnie, no to wygrał. Dwie skrzyneczki, no daj mi meduskę, daj mi meduskę, proszę. Ale lipa. No i żeby on tylko w ostatniej skrzynce nic nie dostał, bo jeszcze przegramy to i w ogóle będzie tragedia. No okej, no wygraliśmy, ale to jest minus. Tragiczna, tragiczna, tragiczna bitwa. Idziemy sobie pootwierać normalnie. Idziemy sobie pootwierać normalnie i mam nadzieję, że tutaj może nam odda pyk, speed mod. Ale lipa, pyk. Okej, spoko, odbiliśmy się, to jeszcze na sam koniec zrobimy sobie jedną szybką bitewkę, e, bo no, oddała, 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 także damy sobie pięć takich, dodamy sobie pięć takich i na koniec dodamy sobie, hmm, i na koniec dodamy sobie może dwa hole, pyk, jeden v jeden. No jak to wygramy, to mam nadzieję, że z tego chociaż będzie profit, bo no, pierwsza skrzynka się nie popisała, ale tutaj mamy, tutaj mamy te eventowe, które mnie jeszcze bardziej nienawidzą. Ale może teraz zaczynamy od A W P Meduzy, także świetny start, świetny start, już ta bitwa jest lepsza niż poprzednia, bo tam dawało no tragicznie, w sensie no dało chociaż po jednym Posejdonie nam, ale no Meduska to jednak Meduska, piętnaście tysięcy. A U G za trzy koła prawie, a na prawo.
Nie wiem, czemu ten A U G tyle kosztuje, nie wiem, z jakiej to jest e, kolekcji, ale, ale no nie wygląda na trzy koła, to na pewno. Ostatnia skrzynka, no i nic, ale dała meduskę, więc jest ok. Jest ok, jest, z tą skrzynką nową jesteśmy, jesteśmy spoko ugadani. E, jest luz, jest fajna. Tutaj zaczynamy od Gola arabeski, także świetny traf, bo ta skrzynka mnie no, nienawidzi, tak jak mówiłem, zawsze najdroższa skrzynka z eventu mnie nienawidzi, kto mnie ogląda dłużej, ten wie. Ale no tutaj, tutaj jest ok, tutaj jest ok, dała ok, mamy luz. Tylko żeby zaraz mi nie dała jakiegoś butterfly'a z koski i będzie, będzie super. Ostatnia skrzyneczka, żeby tylko kosy nie dostał, nie dostał, także no mu nic nie dała, mi dała w miarę ok. No i teraz żeby tylko hola on nie dostał i mamy winka. E, to chyba z sześć koła kosztuje, tak jest, my za trójkę, no i ostatnio, żeby hola nie dostał i mamy proficik. Dziękuję serdecznie, także odcineczek spoko, bo wygraliśmy sobie ponad pięćdziesiąt koła. Łapka w górę, sobie z dzwonkiem, kodzik Grabidal osiemnaście. My widzimy się oczywiście jutro, trzymajcie się, elo, pamiętajcie, że macie do wygrania trzy tysiące trzysta złotych z moim kodem, najlepszy kodzik na świecie, Grabidal osiemnaście. No i co, do jutra, elo!